Katarzyna Cichopek chwali się egzotycznym wypadem z Cudownie jest widziec swiat jej oczami, zdjęcia. Kasia Cichopek i Marcin Hakiel rok temu zszokowali swoich fanów, informując za pośrednictwem Instagrama, że ich malzenstwo to już przeszłość. Teraz każdy z nich uklada sobie życie u boku nowych partnerów i coraz smielej opowiada o drugich polówkach w mediach. Nieco bardziej wylewna jest jednak Katarzyna Cichopek, bo Marcin nie zdecydował się jeszcze na pokazanie w swoich mediach społecznościowych twarzy tajemniczej Dominiki. Macieja Kurzajewskiego u boku Kasi widzimy natomiast bardzo często. Jakiś czas temu Cichopek zdecydowała się również opowiedzieć o tym, jak zamierza spędzić w tym roku święta wielkanocne. Aktorka wyjawiła, że będzie kontynuować swoje tradycje i planuje zagraniczne wakacje. W wojażach tym razem towarzyszy jej jednak tylko córka, bo czternastoletni syn postanowił zostać w domu, by przygotowywać się do egzaminów. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Od dwudziestu lat, w kwietniu wyjeżdżam z Polski na krótki urlop. To taka moja tradycja. W tym roku jadę tylko z Helenka tam, gdzie jest ciepło i gdzie możemy być anonimowe. Adaś przygotowuje się do egzaminu ośmioklasisty, postanowił, że zostaje i skupi się na nauce. Jest bardzo odpowiedzialnym chłopcem i bardzo podoba mi się jego podejście do obowiązków, mówiła w rozmowie z Super Expressem. Teraz Cichopek pochwaliła się kadrami z zagranicznych wojaży, mimo że nie zdradziła lokalizacji. To w komentarzach fani zastanawiali się, czy celebrytka przebywa w Omanie. Kasia zaprezentowała kilka kadrów z pustyni, na których pozuje w towarzystwie Helenki. Nasza kobieca przygoda. Cudownie jest widzieć świat jej oczami, a największym moim sukcesem jest to, że mogę go jej pokazać, pisała na Instagramie. Pod postem nie zabrakło głosów wychwalających podróż mamy i córki. Niektórzy internauci zwrócili również uwagę na uderzające podobieństwo Helenki do Cichopek. Udanej zabawy życzył także Maciej Kurzajewski. Dziewczyny, bawcie się dobrze, pisał. Piękne dziewczyny, Helenka kopiuj wklej mama, czy to Oman? Też mi się tak wydaje. Za to pustynia w Omanie, cała mamusia. Masz Kasiu swoja podobiznę, mala Kasia, odbicie mamy. Brawo, pani Kasiu, córeczka to wykapana mamusia. Piękna dziewczynka, cała mama, ale podobna do mamy, zachwycali się obserwatorzy.